Elo, wchodzisz sobie na CSGO Skins, klikasz plusik, wpisujesz kod radziusiek i ci to daje 10% bonusu przy każdej wpłacie. 2,10 na start i natychmiastowe wpłaty skinami są i plus 10% jeszcze dodatkowo bonusu przy wpłacie skinem. Czyli masz 20% bonusu przy wpłacie skinem jeszcze, w sensie 10 masz normalnie i jeszcze przy wpłacie skinem kolejne 10. No i co? I prezent do każdego doładowania się dostaje. Nie musisz czekać 8 dni, jak płacisz skina po prostu. Dobra. Event High Noon jeszcze trwa. To wiecie na pewno. Pogramy sobie jakieś bitwy. 546 gościu robi, za drogo. Tysiaczka mam. Może tego Teen Stara dzisiaj przetestuję. Na 336 bitewka. Dobra. Dołączył ktoś. U. No to dawaj. Nasze chyba. No. Na razie jest ok. Nie wiem, co to. Oj, jego. Szkoda, szkoda, szkoda. I tu słabo chyba. Jego, dalej. Dobra, dobra, proszę. I chyba nasze. Jego. Jakim cudem ten Mac 10 jest taki drogi? No dobra, trudno. Sobie otworzę też tą skrzynkę normalnie, Teen Star Case. Do tego Skara dało, tak? 117, ok. Pamiętajcie, że macie giveawaye dla tych, co z moim kodem wpłacają. Minimum 8,40. Tutaj macie. Szanse zwiększone są na te przedmioty. Niektóre. Dobrze jest. Próbujecie coś tam trafić. Dobra. Nie wiem, dołączyłbym tu, ale nie. Na razie. Dobra, to lecimy dalej z tym Teen Star Case. Dzisiejszy film jest poświęcony tej skrzynce, więc próbuję coś ugrać z tej skrzynki. Dobra. Bot Michael, bot Rosso, bot Alex. Ojojoj, nie wiem. Aha, CZ za 158 dla Michaela. No nie jest wesoło. Kolejna. A nie, teraz dostał tańszą. Dobra, mamy szansę to wygrać. Nie, chyba. No niestety. Bot Michael tutaj nas rozjechał. Dodam jedną na czterech. Teen Star Case. Zobaczmy. O, dołączył ktoś. Lecimy z tą skrzyneczką. Pamiętajcie, kod radziusiek. 10% przy każdej wpłacie. I 2,10 na start. I dołączacie do konkursów. I będzie git.
Dobra. Ktoś tu dołączył. I tyle. Underdog to jest 84 zł. Chyba wygrałem. Brawo. Patrzcie. 84 i 500 siadło. Okej. To ładnie teraz dało. To teraz dwie dam takie skrzynki. Emily, Samu i Ross. Ross bot. Okej, chyba dla nas. Aha. Co? Factory New. To nie fajnie. Nie wiem, czyje to będzie. A, 784. Patrzcie, jaki to jest dobry ten. Dobry case. Team Star. Okej, chyba nie. A, dla nas na razie. Dobra, żeby teraz nikt nie dostał nic. Chyba nasze. Tak jest, ale ledwo. 3 złote. Różnicy. Mamy tysiaczka, dobra. To robimy 5 takich teraz. Team Star case'ów. Może odda ten. Michael, Emily, Alex. Leci. Nie wiem. Dobra, na razie wygrywam. Minimal Wear Star Trek. O, to będzie drogie chyba. Dobrze. 276. Okej, ile to? 22. Słabo, słabo. I ja, ten bot dostał to samo. Patrzcie, Emily dostał tego Galila. Obyśmy wygrali, dawaj. Jest chyba. Nie wiem. Mam. 1600. Uff, uf, uf, uf. To 2200 mamy, to patrzcie. 12 skrzynek, 1 na 1. 1000 złotych. Let's go. Dodaję bota Rosso i lecimy. No i GG. I w pierwszej skrzynce GG. Patrzcie to. Widzicie to? Nie wierzę. Dostał Glovesy Factory New. Nie wierzę. Dostał Glovesy Factory New.
Nie wiem, jak to się stało. W Factory New normalnie. Szkoda. Underdogu mogłem dać, to by było fajnie. No, ja dałem normalnie. Wpisujcie kod radziusiek i przy wpłacie 8,40 macie szansę na skiny fajne. Minimum 8,40. Dobra, nie wierzę w to. Ta bitwa oddała tak dla bota. Tysiaka 14 koła. 13 900. Dobra. To było mocne. Ciekawe, czy teraz będzie coś. Isamu Rosso i Emily. 3 boty. Nie dałem underdoga. Dałem normalnie. Zobaczymy. Czy karambicik może spadnie na kogoś. Dobra, zaczyna się. Okej. Ale tutaj jeden skin może wszystko. Aha, już widzę, się robi wesoło. 137. Ten Rosso to dostaje takie itemy. Dobra, teraz nie dostał. My dostajemy 171. Teraz my dostajemy 54, 47. Dobra, chyba wygram. Ale jeszcze nie mówię hop, bo tutaj rękawiczki mogą w każdej chwili. Albo karambit i będzie lipa. Dobra, chyba mam. Dobrze. 2400 za 672. No okej. Okej, no to mamy dzisiaj taki profit, widzicie. 2900 z 2900 mamy z tego. Z tysiaczka. Dobra, lecę underdoga, 18 skrzynek, Team Star na koniec na 4, 1500 i to będzie tyle, nie? Bo to Alex, Adrian i Michael. Zobaczymy, czy się uda to wygrać. Dobra, się zaczęło dobrze, ale to jeszcze 18, 17 skrzynek. Okej. No i ten 150 pewnie, tak? O właśnie. Odleciałem już. Trochę. Alex wygrywa. Znowu pewnie 150 ten tek, nie? A, on chyba tylko taki jest.
Jak go dostaję, to taki kurczę. Prawie zawsze. Aj, scout. Ciężko będzie z tym Aleksem wygrać. Musiałby dostać coś za, nie wiem, 200? Żeby nas dogonić. A on nie dostaje prawie takich żadnych dobrych skinów. 300 zł prawie różnicy. No jeszcze sobie ten. Uciekłem mu. Jeszcze musi trafić. No a chyba trafił coś. Nie. 200 zł dalej. Oriona sypło. Dla Adriana. Oho. Dobra. Ale tu wciąż jest źle. O, ja dobra, ja 171 dostałem. Tutaj Alex wygra chyba. Nie widzę tutaj. Kurczę, nie widzę tutaj szans. Prawie 1000 mam. Przebiłem. Dobra, ale to na standardzie też bym przegrał. Patrzcie tą bitwę, nie? 1504. No i tak jest plus dzisiaj. Dobra. To co? To kod Radziusiek, pamiętajcie. Skrzyneczka Team Star, fajna skrzyneczka. I co? I na niektóre przedmioty szansa jest zwiększona, więc próbujcie. I co? I tworzę jeszcze tego Team Stara na tym. Na buście. A macie tak na zakończenie. Orion, Mecha Industries i Fire Elemental. Ok. Dobra. Trzymajcie się. Nara.